Zarządzanie czasem to jedna z ważniejszych umiejętności, jaką wypadałoby posiadać, bo bardzo przydaje się nie tylko w biznesie, ale w codziennym życiu. Ta doskonała organizacja czasowa często bywa bardzo istotna. O tym właśnie chciałbym dzisiejszy film przygotować. O tym dzisiaj chciałbym poopowiadać. Ale żeby moje zarządzanie czasem było dużo lepsze, to też nakładam na siebie pewne ograniczenia czasowe. Mam nadzieję, że uda mi się ten film zrobić w 20 minutach. Nazywam się Maciej Ziegler, sukcesstudio.pl. Zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Pierwszy błąd, o jakim należałoby wspomnieć, to nieustalenie czasu oraz priorytetów zadań. Niestety, bez planowania się nie obejdzie. Jeżeli nie zaplanujesz, co konkretnie ma być zrobione w jakim przedziale czasu, nie ustalisz priorytetu, które rzeczy są ważniejsze, a które mniej ważne, które musisz zmieścić koniecznie w tym czasie, a które ewentualnie mogą wyjść poza te ramy, no to ciężko mówić o zarządzaniu czasem. Więc to mamy pierwszy punkt. Punkt drugi. Nie zapisujesz ważnych rzeczy. Ważne przedziały czasowe, ważne rzeczy, które mają się w nich znaleźć, powinny być zapisane. Może być to wersja elektroniczna, może być to klasyczny kalendarz, może być to zwykła kartka papieru. Ale nasz plan powinien być zapisany. Nie tylko zapisany w naszej głowie, tylko zapisany konkretnie w jakimś medium. To jest tak jak z tymi słynnymi przemowami, co mówi się, czy przemawiający przemawiał z kartki, czy z niczego, czyli z głowy. No właśnie, tutaj też stosujemy tą kartkę.
Punkt trzeci. Nie tworzysz listy zadań, celów i tak dalej. To wszystko, cel z ustalonym terminem staje się planem. Więc dosyć istotne jest ustalenie terminu, jaki nam przyświeca, jaki potrzebujemy do wykonania danej czynności, wykonania danej procedury. Trzymamy się mocno rozbudowanych opisów, które określają, co ma być wykonane. Częsty błąd w zarządzaniu czasem to robienie wielu rzeczy w tym samym czasie. Tutaj, owszem, często kobiety są uznawane za takie wielozadaniowe, szczególnie bardzo kreatywne są, za co je zawsze podziwiam. Jeżeli pojawiają się małe dzieci na świecie, to mamy potrafią niesamowite rzeczy robić. Na raz ogarniać wiele procesów, coś, czego większość facetów nie jest w stanie zrobić i nie będziemy się oszukiwać, że jest inaczej. To jednak to skupienie w wypadku kobiet też jest istotne. Jeżeli cały swój czas poświęcasz konkretnej rzeczy czy wykonaniu konkretnej procedury, to będzie ona wykonana lepiej i szybciej i dokładniej w porównaniu do rzeczy, które są robione w tym samym czasie. Nie zgadzasz się z tym? Kolejny błąd w zarządzaniu czasem to odkładanie rzeczy na jutro. Nie dzisiaj, zrobię to jutro. Tylko że to jutro w końcu nie nadchodzi. Ani jutro, ani pojutrze, ani popojutrze. Więc możemy, owszem, jeżeli mamy natłok różnych rzeczy, które są do wykonania, przełożyć pewne rzeczy i nawet trzeba to robić. Ale ciągłe odkładanie rzeczy na jutro nie powinno być naszym nawykiem. Starajmy się unikać tego, aby tak było.
Kolejny błąd to planowanie bez założenia zapasu czasowego. Niektóre skomplikowane zadania wiadomo, że mogą wymagać dłuższego czasu. I tutaj, jeżeli nie założymy tego zapasu czasowego, znowu przechodzimy do sytuacji, gdzie podganiamy zadanie, co często się odbija na samym zadaniu, na tym, jak będzie wykonane. Więc tu stanowczo zwracam uwagę na to, że to zarządzanie czasem niekoniecznie powinno właśnie w ten sposób wyglądać. Dodajemy ten zapas czasowy przy bardziej skomplikowanych zadaniach, gdzie wiadomo, że może zejść nam dłużej. Kolejny błąd to nierobienie takich zaplanowanych przerw. Pamiętaj, że przerwa też jest ważna. Tutaj mamy sporo różnego rodzaju wspomagaczy, takich rzeczy typu chociażby technika Pomodoro, gdzie są określone bloki czasowe, które też zakładają przerwy. Wiadomo, że nasz mózg jest w stanie skupić się tylko pewną ilość czasu na danej rzeczy. Jeżeli przekraczamy ten czas, no to siłą rzeczy niestety, ale nie uda się nam zrealizować tego, co założyliśmy. Więc tu planujemy też przerwy. Nie planujemy cały czas pracować, bo nasz mózg tak nie będzie działał. To nie zadziała. Kolejny błąd w zarządzaniu czasem to oczekiwanie, że będzie łatwo i przyjemnie. Nie będzie. Stanowczo mogę Ci powiedzieć, że nie będzie. Nie będzie chociażby z tego powodu, że nie wszystko musi nam sprawiać przyjemność. Zauważ, że nie zawsze robimy tylko te rzeczy, które są fajne, a te rzeczy, które są niefajne, ich nie robimy. Często wcześniej czy później te rzeczy mniej fajne, czy uważane przez nas za mniej fajne, też musimy zrobić. No to w takim razie wykręcanie nic nie da. I tak, i tak trzeba je zrealizować.
I dosyć częsty błąd na koniec. Planujesz dopiero wtedy, kiedy zaczyna się robić gorąco. No, to akurat dosyć częsty błąd. Jeżeli nagle robi się nam wielki nawał rzeczy, które mamy załatwić, wtedy dopiero zastanawiamy się nad planem. Jak to poukładamy? Ale przecież w większości wypadków mogliśmy to przewidzieć i nie dopuścić do takiej sytuacji. No, sytuacje czasami się potrafią same skomplikować przez życie. Ja sam doskonale wiem o tym, że im większe ciśnienie mam różnych spraw, tym bardziej efektywny zaczynam być. Tym bardziej efektywnie zaczynam pracować. No więc jakieś to przełożenie jest. W takim razie z jednej strony można powiedzieć, że no to może jednak nie planować. No nie do końca. Tak samo ustalenie wtedy planu no, jest taką sporym problemem często. Przygotowanie się wcześniej na taką ewentualność pozwala nam ominąć tego typu problemy. Więc przygotuj odpowiednio wcześniej plan. Dzisiejszy film o zarządzaniu czasem pokazał to, że ja do końca nie potrafię tym czasem zarządzać tak, jak powinienem. No bo przez to, że bardzo skupiłem się na tym, żeby zmieścić ten film w określonym czasie, to zauważysz, że mniej się rozgadywałem, był on mniej może taki upchany wodą, był bardzo merytoryczny. Nie wiem, czy Ci odpowiada taka forma. Jeżeli możesz, napisz w komentarzu, nie w kalendarzu, to czy tak wolisz, czy wolisz, jak jednak trochę popływam po temacie. W każdym razie, jak widzisz, założyłem, że film zajmie 20 minut, no a jeszcze trochę tego czasu mi zostało. Czy mam go zamiar przez to przegadać? Czy mam zamiar teraz Cię przez pozostały czas zanudzać? Nie. Po prostu pójdę i zrobię sobie przerwę. Założyłem, że film będzie trwał 20 minut. Ale założyłem też to dlatego, że 10 było punktów, więc przewidziałem ten zapas czasowy. Widzisz, w ten sposób staram Ci się pokazać, że nawet przy zrobieniu tego filmu to zarządzanie czasem w pewien sposób zadziałało.
Postarałem się ominąć większość błędów, które mogły się pojawić i które dzięki temu, że dobrze przygotowałem plan, na pewno dobrze, udało się <laughs> zrealizować go tak, jak trzeba. W takim razie zostaje mi już tylko powiedzieć, że bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. To już wszystko w tym filmie. Zapraszam do oglądania innych filmów. Jest ich coraz więcej na moim kanale. Zapraszam do udostępniania tego filmu. Na pewno ktoś z Twoich znajomych, może z rodziny, powinien go obejrzeć, bo być może, że ma naprawdę spore problemy z zarządzaniem czasem. To może wygospodaruje trochę czasu i będzie miał okazję obejrzeć ten oto film. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę Ci wszystkiego dobrego i miłego dnia. Do zobaczenia.